Eliza Rozdoba, komar. Wzdycha komar rozżalony, odpowiedniej szukam żony, takiej, co by o mnie dbała i urodę wielką miała. Byłem wczoraj u Biedronki, przymilałem się do stonki, lecz niestety odmówiły, może lepiej, brzydkie były, obie ciężkie, cętkowane, zbyt okrągłe, zaniedbane. Żona moja ma być zgrabna, lekka, zwinna i powabna. Siadła osa na tarasie, najszczuplejsza wszystkich w pasie. Bardzo mu się podobała, lecz za męża go nie chciała. Nie znalazłem sobie żony, mówi komar rozżalony. Może pszczółka mnie polubi i za męża wnet poślubi. Pszczółka ładna, pracowita, będziesz żoną, będziesz moją żoną, pyta. Mam walory niezliczone, dbać też będę o swą żonę. Nie narzucaj mi się, proszę, bo do ulot nektar noszę. Na amory nie mam czasu, muszę wracać już do lasu. Wszystkie panny odmówiły, szukać żony nie ma siły. Do mrowiska jeszcze frunie i przymila się jak umie. Małe mrówki się krzątają, dookoła dom sprzątają. Choć się bardzo, bardzo starał, nie chcą męża mieć komara. Nie znalazłem sobie żony, mówi komar żoną. Może kuzyneczka mała by za męża mnie zechciała. Siadła właśnie na tarasie, tak jak osa szczupła w pasie. Szukasz żony? Zawołała, ja za męża bym cię chciała. Co tam osy, mrówki, stonki i biedronki, mówi komar zachwycony. Takiej właśnie szukam żony.
Brawo!
Ja się